Czołem Państwu. Mamy styczeń 2021 rok. Jest to rocznica, w tym wypadku 158. rocznica Powstania Styczniowego. Nie mogę, nie da się, żeby w styczniu nie mówić o tym, co jest duszą, co jest rdzeniem polskości, czyli tamte wydarzenia, tak jak powiedziałem, przed ponad półtora wieku. Ale zawsze się zastanawiam, co my mamy z sobą wspólnego. Co mamy z sobą wspólnego z tymi sprzed półtora wieku, a jednocześnie też dzisiaj, co z sobą mamy wspólnego współcześni, wzajemnie. No wszyscy Polacy, mówiący po polsku, mający jakieś tam paszporty, dokumenty polskie. Jest to, kochani, bardzo ważne pytanie. Nie chodzi o jakąś tam głębszą refleksję, ale taką zwykłą prozę każdego dnia. Oczywiście półtora wieku wstecz, w 1863 roku rozpoczęło się powstanie lub bunt tak części społeczeństwa, która po prostu nie chciała się już zgodzić z tą rzeczywistością, z którą mieli, a jednocześnie nie mogli patrzeć na jedną rzecz. Na skundlenie Polaków, którym zaczęło się niewola podobać. Tak. Jeżeli mówimy, że w powstaniu styczniowym przegraliśmy, to nie przegraliśmy z Moskalem. Nie przegraliśmy z zaborcą. My przegraliśmy sami z sobą. Polacy muszą zrozumieć, że stać ich wówczas było. W tamtych uwarunkowaniach jeszcze toczących się wojen, uzbrojenia, siły, potencjału, nawet potencjału gospodarczego. Nawet potencjału gospodarczego. Ktoś powie, to wielkie imperium, które przygotowało, tak, 350 tysięcy wówczas uzbrojonej, liniowej armii i tak dalej. No, jaka była to armia, to była, natomiast my walczyliśmy za swoje, byliśmy po swojej stronie. Nie chcę tutaj wchodzić w jakieś szczegóły militarne, dywagować. Ale wystarczyło, gdybyśmy trochę wzięli dupę swoją w troki i zamiast w odwrotną stronę, tylko lekko do boju, do walki i wysupłania parę groszy, sprawy by się inaczej miały, bo to jest wielka i była wielka polityka. No ale niestety, znakomita większość, jak te zajączki po tych tutaj niejednokrotnie po tym śniegu biegają, zajęcze serce. No i cóż to stchórzyło? A czy cenę gospodarczą zapłaciliśmy? <laughs> Tak! I to potężną. Jeśli nie chcieliśmy oddać tego, kochani, na bój, na walkę i trochę tej krwi uronić, 10%.
majątku narodowego. To była składka, którą administracja carska nałożyła. Wojna cara, te 350 tysięcy, rzesze urzędników, nic nie kosztowała. Wszystko zapłacili Polacy. I to z nawiązką, bo jeszcze oprócz tych oficjalnych, prawdopodobnie około 10%, to były te różne datki i tak dalej, i tak dalej. Teraz powstaje pytanie, jeśli się nie chciało walczyć, <laughs> to i tak się zapłaciło. Oczywiście można powiedzieć, że trochę mniej krwi popłynęło, ale jedno powiem do tego, ta najważniejsza, najlepsza krew, czy cierpienie, to ono popłynęło. A czy resztę, powiem po chrześcijańsku, czy resztę tak miało, czy resztę tej krwi niewolniczej z punktu widzenia godnego państwa, godnych ludzi miało znaczenie? W mojej opinii, kochani, niewielkie. Dzisiaj zobaczcie, od tego czasu 158 lat minęło. Jest koronka. Jest koronka, jest ciężki okres. Epidemia panuje i co widać? <laughs> Znając nieźle dzieje tamte, widzę podobne postawy. Widzę Polaków, którzy wzajemnie się denuncjują, podporządkowują, czy carskim, czy obecnie, to nie ma znaczenia. Głupocie się, strachowi i miernocie podporządkowujecie. I przykre to jest, wstydliwe, to nie ukrywam. Boleść bierze, patrząc na tych biednych ludzi. Ja rozumiem jeszcze tych starszych, którzy tak o życie stoją, bo przecież wiecznie na ziemi żyć będą. Ale dziwię się tym młodym, młodszym, którzy biorą udział w tym szaleństwie. Dziwię się pozostałym, czy w służbach, czy nie, którzy są ludziom złamanym. Co należało? Należało wykorzystać ten czas. Być odważnym. Być odważnym. To znaczy, że jeśli, a wokół nas wszystko głupieje, nie tylko ten naród, ale należało za wszelką cenę teraz wzmocnić się gospodarczo, rozwijać gospodarkę, nie zamrażać jej. Oczywiście oszczędzać tych, którzy są najsłabsi, zagrożeni. Głupoty mówię. No, daj Boże, tam jest dawne Wielkie Księstwo Litewskie, obecnie państwo Republika Białoruś. Zobaczcie, chucpy sobie robią, ganiają się po ulicach. Niesamowita rewolucja, pan prezydent, co i dzięki Panu Bogu, prezydent Aleksander Łukaszenka słusznie mówi, że nie należy za żadnej tam cyrków robić, gospodarki zamrażać. I czy oni straty z tego tytułu, tej odmiany grypy mają jakieś większe? Nie, broń Boże. Wprost przeciwnie, oni kłam temu zadali. Tu niedaleko jest Szwecja, tam Finlandia.
Podobnie. Finlandia nie zamroziła się i co? Wyższe są straty? Proszę weźcie, ci niedowiarkowie, waszą statystykę. Straty nie są wyższe, jak widzicie. Finowie zupełnie z różnych przyczyn, szczególnie tej najważniejszej, zdrowotnej, mają najniższy odsetek, bo są przygotowani na to z punktu widzenia odporności organizmów. Choroba nie bierze się sama. Chorobę my wprowadzamy naszym życiem, naszą jakością państwa, żywności, służb, ochrony zdrowia itd., itd. No nie? Więc mamy podobne dzisiaj, podobne podstawy, a szczególnie zobaczcie teraz te postawy związane z tym, że część buntuje się. Buntuje się. Otwiera swoje zakłady, otwiera gastronomię, otwiera część działalności turystycznej, czy tam jakiejś rekreacyjnej. Dzięki Bogu. I to są współcześni 63 roku, a reszta <laughs> zachowuje się tak, jak się zachowuje. Zaraz takie fajne, kochani, z dwóch pamiętników odczytam, jak gdyby przekażę dwa ciekawe fragmenty. Natomiast też jeszcze ważne wydarzenie z bodajże z 19 lub 18 stycznia w tym tygodniu się odbyło. Mieliśmy rozprawę wielkiego koncernu. To też się wpisuje w ten duch powstańczy. Wielki koncern, Smithfield, światowy, największy producent jakiejś wieprzowiny, który wyparł Polaków miejscowych, no car mniej krzywdy robią niż niby w tym obecnym wolnym państewku, no nie? Wyparł z produkcji, z tego wszystkiego, kpią sobie zupełnie. Zresztą państwa trują społeczeństwo niesamowicie. Kasę przerabiają, walizami wywożą, narzucają system gospodarki kolonialnej. No i z różnych przyczyn byli jakiś odważni <laughs> z Marcinem Bustowskim na czele, który nabzdurzył, nabzdurzył i do sądu go podali. Z różnych przyczyn też chodziło o to, żeby przestraszyć, załamać, żeby w ogóle nie dochodziło do rozprawy sądowej, ale żeby ukorzył się, płacił. A przecież ty jesteś tutaj rabem w tym swoim niby państwie, tak? Państwo cię nie broni, państwo stoi na czele Smithfielda i pozostałych. Chłopak z różnych przyczyn dał sobie radę, pozostali także. Jest rozprawa, piękna rozprawa, teraz jakiś koronawirus szaleje, zobaczcie. Sąd rejonowy, Śródmieście Warszawa, kilkaset normalnych ludzi, 200, 300, nieważne, prawie z 200 osób, bez żadnych maseczek. Świetnie, w sądzie są, wszyscy patrzą, mówią, policjanci, szpaler, ładnie stoją. Można i godni ludzie potrafili się zachować.
Bo właśnie trzeba pokazać tą swoją siłę, tą swoją determinację, a wszyscy i tak wiedzą wokół, że głupotą <laughs> nas otaczają, głupota się toczy. Chodzi tylko o Państwa, o waszego ducha. I teraz jeszcze, i dlaczego tak się dzieje? Czy wówczas w 63 się działo? No nie dało się patrzeć na to skundlenie Polaków. Ja wiem, że ciężko było, że raczej marzeniem było zwycięstwo, ale to, jak towarzystwo się ładnie układało, administracyjnie, gospodarczo z zaborcą, no nie dało się na to patrzeć. A dzisiaj jacy ci Polacy są? Kundle wszystko, no nie? Za wszelką cenę, aby siebie. A cóż tam? Jakaś mityczna ojczyzna, <laughs> jakiś zbiorowy obowiązek. Tak, mówią, że się modlą, mówią, że oni Polacy, katolicy. A jak rzeczywistość wygląda? Też to podłe jest, no nie? Równie podłe, jak wówczas było podłe społeczeństwo w 63. Ale dzięki Bogu zapłaciło tą cenę. A efektem 63 tego ducha był właśnie rok 18. Bo gdyby nie było tego 63, nie byłoby tej garstki, bo nie naród w 18 walczył, nie żaden naród, naród. Pojęcie bardzo <laughs> jakieś takie enigmatyczne i względne. Była garstka ludzi, którzy w określonych uwarunkowaniach, łącznie z tym powstaniem wielkopolskim, fajne to jest, wszystko się rozwaliło, bo to mówią, że jedyne udane spotkanie, chwała naszym Wielkopolanom, super, ale wtedy się już nie dało wygrać. Po prostu był to odpowiedni czas, trzeba było podskoczyć wtedy, w połowie XIX wieku, więc zresztą w połowie XIX wieku Wielkopolska też podskoczyła z Mirosławskim na czele, no i się skończyło, jak się skończyć miało, bo warunków nie było odpowiednich, klimat był nie taki, ale już gdy klimat jest. Teraz też zapewniam, rok 2021, klimat jest dobry do dużych zmian. Bardzo ciekawe w świecie, w Europie dzieją się czasy. Ale pozwólcie, że, kochani, dam kilka takich fajnych rzeczy, tym bardziej jako prawnuk żandarma, policjanta tak zwanego polskiego. No, ono się rekrutowała, ta formacja, bo myśmy za mordę brali, porządek w miejscowym społeczeństwie, wywiad i tak dalej. No i w pierwszej kolejności w ryzach. Mój kochany, miły naród trzymać trzeba było. No oczywiście, jeżeli coś jest nie tak, no to była najprostsza rzecz. Wieszanie. Piękna sprawa. Wieszała i Moskwa. I myśmy porządkując wieszali, bo inaczej się po prostu nie da. Ale zobaczcie, jak wówczas patriotyczni ludzie. Świetnie, no naprawdę. Nawet do oddziałów wstępowali. Nawet się dało zrekrutować. Ale warunek był jeden. Trzeba powiedzieć, brateńku. I to mój przodek mówił, jak nie idziesz, to cię powieszę. No i szedł. Obywatel dobry.
Kochani, z jednego pamiętnika takiego rasowego Polaka, no nie, który tak niewiele się udzielał w tym 63, starał się, wiedział, że Polak, a jak tylko się sytuacja przełamała, no to raczej starał się bardzo mocno dystansować, ale opisuje bardzo fajne, fajne zdarzenie. Kończy się bardziej powstanie, no nie? Wtedy wszystko zaczyna się tak zwane denuncjacje, podpieprzanie, tak jak dzisiaj, no nie, w sklepie bez maseczki i tak dalej. To nic nowego, no nie? Tylko represje trochę inne. Kończy się powstanie, więc wszyscy są jak gdyby wykazywani tej władzy prawowitej. No ale jest ta formacja Policji Narodowej, Żandarmów Narodowych. My po prostu nie mogliśmy się ujawnić. <laughs> Nas czekało rozstrzelanie stryczek. O, Sybir to w najlepszym przypadku. W związku z tym nie dało się, nie ujawniano się, nie dało się ujawnić. Oczywiście gdzieś ślad się zatarł, łatwiej było zginąć się, rozpłynąć, chociaż też no nie tak łatwo, ale to jeszcze przypominam XIX wiek, no nie? I kochani, jest takie wydarzenie, tutaj nasz pamiętnikarz, to z województwa podlaskiego, opisuje: policja zaś narodowa, na którą z góry został wydany wyrok śmierci, ukrywała się po wsiach, w zaściankach. Nocami po kilku napadali na dwory i dworki, wybierali odzienie, bieliznę, pieniądze. To teoretycznie złe, no. Skoro ja walczę, to mój kochany naród coś mi winien, no nie? Ale na szczęście dodaję, no i prześladowali szpiegów. Generalnie wieszali, no nie? Mieszkańcy z pobudek patriotycznych i obawy przed terrorem tolerowali i ułatwiali ukrywanie się przed kozakami. No tak, te pobudki patriotyczne to były, ale chyba to drugie zdanie ważniejsze, no po prostu z obawy przed tym, że po prostu inaczej będziemy rozmawiać, czyli tak zwanym terrorem, no nie? Bo jeżeli ja walczę, jeżeli my walczymy, no to taki, skoroś Polak, żyjesz na tej ziemi, to masz chyba jakieś obowiązki. Nie wobec cara, Unii Europejskiej, czy jakiegoś kondominium agentury izraelsko-amerykańskiej, tylko obowiązki masz polskie wobec Polaków. Jeśli cię nie stać, nie ma problemu, inni cię zmobilizują. I zdarzył się taki obywatel Smolczewski z Parzoch, no, wielka łazęga. Widząc nadużycia, nawoływał do kontrrewolucji przeciw policji. I on też jeszcze współpracował z władzami carskimi. No i cóż nasi, powiesili go. Cholera, niedobrze, coś za słabo. Widocznie mego przodka nie było, on był skuteczny. Sucha gałąź się oberwała, niejaki pan Smolczewski przeżył na nasze nieszczęście. Zobaczcie obywatelstwo, jak płaszcząc się przed władzą, jak chciało się przysposobić, temuż zdrajcy Smolczewskiemu najlepsze, jak to pisze A okoliczni obywatele postawili mu za to jeszcze porządniejsze zabudowania folwarczne, bo przypominam, no jak i powiesić, to i spalić trzeba, no nie? Gumna żeśmy fajnie spalili, jak Pan Bóg przykazał, no nie? No to zobaczcie, te łotry obywatelskie tak zwane, żeby się podlizać tej władzy, popatrzcie, co zrobiły. Tak naprawdę wchodzimy tutaj na ciekawy moment, czyli niejednokrotnie Państwo słyszeliście, szczególnie ta władza neobolszewicka, pisowska odwołuje się do żołnierzy wyklętych. Przypominam, że gdzie dzisiaj ci chłopcy byli, w pierwszej kolejności zapewniam, zapewniam, o nich by się upomnieli. Wiem to, rozumiem bardzo dobrze. No takich przeniewierców akurat żołnierze wyklęci pierwsi na swych listach by mieli. I niekoniecznie chodziłoby o kuleczkę. O kuleczkę. Z tradycyjnymi naszymi metodami, zapewniam Państwa. Ja mówię poetycko, literacko. No i cóż, a teraz z drugiego fajnego pamiętnika zacnego naszego obywatela z powiatu siemiatyckiego, znaczy powiatu bielskiego, przepraszam, bo to jest obecnie siemiatycki, w tamtym czasie, jak w latach, pod koniec lat 80. rozmawiał z byłymi powstańcami, czyli tak naprawdę, kochani, szczególnie tu jest ten moment, w znakomitej większości była to żandarmeria narodowa, czyli protoplaści tego, co my po 1945 roku nazywamy żołnierze wyklęci. Czyli tych, którzy nie mogą, nie chcą, im się wojna nie skończyła. Jak to krytycy żołnierzy wyklętych, a co oni robili? Oni chcieli kolejnej wojny. No tak, no. No przepraszam, żyć, gnić i tak dalej. Modlili się, żyli po to, żeby była kolejna wojna, czyli tak zwane rozdanie. A my wolności, niepodległości w 18 roku komu zawdzięczamy? Wam, siedzącym? Tym, co proch pod spódnicami wąchali, tak? W majtochach? No chyba nie. Zawdzięczamy wojnie, określonym uwarunkowaniom, które dały. No na pewno nie sobie. Polacy nigdy by nie byli w stanie wybić się na niepodległość, gdyby nie określone były okoliczności. Przecież to bajka i mrzonki. I tutaj o jednym z powstańców. <clears throat> Taki fajny, to był leśnik na służbie właśnie. A cóż, poszedłem ja z powstańcami. Postawili mnie w rudzkim lesie księżnej Anny Jabłonowskiej fuzją na warcie. To szlachcic, nie ukrywam nazwisko, przepraszam, nie obrażę rodu Radziszewskich, różni się tam zdarzali. Myślę, aha, stoję ja sobie na tej warcie, sam jeden, co ja tu biedny pocznę? To tu jeszcze znajome kraje.
A jak pogonią dalej, oddziały się, przypominam, przemieszczały w inną okolicę, bo do jakiej dalekiej parafii, a jeszcze, broń Boże, wypadnie bitwa, biedny szlachcic, to co wtedy? Może się trafić kalectwo albo co? No i tenżeż leśnik na służbie u naszego pamiętnikarza, pana Ciecierskiego, nie ukrywam, opowiada to. Obejrzałem się dokoła, przeżegnałem się, no dobry katolik, i jak nie kopnę, czyli dam dyla, to i fuzję do domu z tej wojny przyniosłem. Była bardzo porządna dubeltówka, śrutem kupą biła i śmiać się zaczął Łazęga idiotycznie, pewien mej pochwały za zuchowactwo i spryt. Pan Ciecierski mówi, porwało mnie obrzydzenie do tego nędznego durnia, usunąłem go ze służby. To prawda. W normalnej Rzeczpospolitej zapewniam, że wszyscy tego typu funkcjonariusze, którzy w ten sposób się zachowują i te cwaniactwo, Polaczka cwaniactwa reprezentują, winni być usunięci ze służby. Ale także byli, kochani, i inni. Oczywiście tych była znaczna garstka i to są właśnie protoplaści żołnierzy wyklętych. Na polowaniach, w błotach nadnurzeckich, w ząbkach, basiach, kocach przewodnikiem był około roku 1883 staruszek Pietrek. Ten tłukł Moskali w pojedynkę, na amatora. To fajne słowo, w pojedynkę. Gdzie się tylko dało jakiegoś urzędnika Moskala tak sobie przysposobić i tłuc ile wlezie, a ziemia ich do dnia dzisiejszego kryje. Na upatrzonego. Jeszcze do połowy 1865 roku. Przypominam, że powstanie skończyło się w 60, na tych ziemiach, które po raz 60, koniec 63, 64. Już po wygaśnięciu powstania. Chował się on jeszcze parę, czyli jeszcze do lat 70. I tu, w Tykocińskim, w Górkach, wielu było takich, którzy jeszcze do lat 70., 71, 72 nie wyszli, nigdy się nie ujawnili. Później fajnie się rozpłynęli, ale robotę, zapewniam Państwu, ciekawą zrobili. Ale jak to było możliwe, że można było się tyle ukrywać, no nie? Chował się on jeszcze parę lat po naszych zaściankach podlaskich, przeważnie między Ciechanowcem, Brańskiem, a Nurcem, oczywiście w znakomitej większości wśród szlachty, przytulony i ostrzegany przed niebezpieczeństwem przez szlachtę, by mógł się schronić się wówczas w knieje i błota. Prawie do śmierci był strzelcem u mnie nadwornym w Rudce. Mówiono, to też był ciekawe, odczytam fajny fragment, że strzelając do kozłów, a kuli nie chciał tracić, taki zawsze wybierał moment, w którym kozioł naprzeciw drzewa wstał. Jak Już stał naprzeciw drzewa, on strzelał, później przeszywała kula kozła, jeśli nie została, ładnie wyłuskiwał kulę z tego drzewa i odzyskiwał ją później tam, jak to młotkiem deformację poprawiał i znowu pakował do lufy. Oszczędny był i zobaczcie, celny. Zapewne ten kozaków, Moskali potrafił łupić, no nie? Drugiego twardego powstańca spotkałem około 1895 roku, czyli już zobaczcie pod koniec XIX wieku, w lesie moim Moszczonie Syczach, na smolarni przy ognisku pieca majdańskiego. Były takie smolarnie, majdany, budy różnego typu, węgiel drzewny robiono, terpentynę wytapiano i tak dalej. To była bardzo ostra, ciężka praca, mozolna. Był to stary podlaski szlachcic. Nazwiska nie pomnę, raczej chyba mógł nie pomnieć lub nie bardzo chciał denuncjować. Średniego wzrostu, krępy, suchy, muskularny, wąs o orlim nosie i oczywiście, jak to u szlachty, jastrzębich oczach. Miał wielką szramę przez czoło i odrąbane parę palcy u ręki. Walczył pod Żyżynem. Był wiernym towarzyszem broni księdza Brzuski. Potem jeszcze po powstaniu bawił się w partyzantkę, w pojedynkę. To słowo w pojedynkę. Tak na amatora. Pojedyncza, no nie? Dzisiaj coś robię u siebie w zaścianku, na noc wychodzę i konkretną robotę obywatelską wykonuję. No zresztą po 45 podobnie było. Oczywiście, no kożuszki i tak dalej, no trzeba było. Zimno jest. No skoro ja walczę, no to jeżeli, brateńku, nie walczysz, no jakaś kontrybucyjka narodowa się należy. To chyba sprawiedliwe, mam nadzieję, no nie? I o zrozumienie w tym zakresie proszę. <clears throat> Opowiadał mi o swoich przejściach barwnie, z temperamentem, bez zagłobowego koloryzowania, skromnie, a poważnie. Ja zaś go słuchałem zapartym tchem, całym sercem, z miłością wpatrzony w tego prostego obrońcę ojczyzny. Żył on przeważnie w lasach, z pracy przy majdanach, z belczarstwa, z kłusownictwa i niejednego dzika mojego i sarny miał na sumieniu. Bóg z nim. Tak, kochani, tak jak nie tak dawno, półtora wieku temu, tak i dzisiaj. Zobaczcie, nic się nie zmieniło. Mam nadzieję, że tych kilka refleksji pomoże nam zrozumieć jedno, że bez odwagi, bez godności, bez morale wysokiego w życiu publicznym to do państwa. Politycy to obecni, nieważne jaka formacja polityczna, najgorsza selekcja, jestem polskim politykiem, wiem, się znam na tym, najgorsza selekcja, bo przez sito partyjne przechodząca. Kto to są ci posłowie czy politycy? Klientele samorządowcy, klientele partii, klienci partii. Takie kupione towarzystewko, łazęgi same.
W czasach I Rzeczpospolitej, jej właściwego upadku w czasach saskich, ten klientelizm mieliśmy. Zresztą już się to zaczęło pod koniec wieku XVII. Tacy panowie, magnaci różnego typu na sejmikach faktycznie. My demokrację, my jesteśmy państwem o najwyższych tradycjach demokratycznych. I to Europa demokracji od nas się uczyła, szczególnie tym na poziomie samorządowym 1505, Sejmik, Sejm, nihil novi, nic nowego, o nas, bez nas, to na inną jak gdyby opowieść. Ale co się później stało? Miernota i degeneracja. W związku z tym magnateria, tak jak dzisiaj szefowie partii politycznych, magnateria partyjna kupowała sobie te nasze kochane szlachetki, bo nie nazwać godzi się tego polskim szlachcicem, kupowała tych klientów swoich, tak jak obecnie tych partyjnych, i on ma, dzisiaj on mówi, że lojalność partyjna go obowiązuje. A Panie Boże, no tutaj by się przydali ci żandarmi z 63 dla tych wszystkich, którzy mówią o tej lojalności partyjnej. Tyś lojalny wobec ludzi, Boga, własnego sumienia i matki ojczyzny, a nie jakiegoś kacyka partyjnego. Klientelizm partyjny, magnateria partyjna, bo to nie partie. I się co nam stworzyło? I się stworzyło taka oligarchizacja życia publicznego. Bezwarunkowo. Nasze dzisiaj współczesne weto powstania, o wecie jeszcze będę mówił, bardzo się cieszę i wspieram niesamowicie. Wreszcie cieszę się, że tworzą się normalni ludzie, a szczególnie dzisiaj w tym okresie styczniowym, lutowym, gdzie Polacy serca dostają, tworzy się nowy rok, jest wielka nadzieja. W związku z tym ta trzeźwość, rzeźkość tego czasu, mam nadzieję, że jesteśmy w stanie, na tyle zbierze się mądrych ludzi, odważnych, tyle kapitału, że jesteśmy w stanie pognać to, co pognanym powinno być i do tego naszego zbiorowego, narodowego kosza śmieci, kochani, wyrzucić to, co się należy.